Witajcie, witajcie, drogie osoby, kochane osoby spod znaku Strzelca. I wy doczekałyście się swojego horoskopu na luty 2026 roku. Mam nadzieję, że będzie cudowny i wspaniały, zważywszy na to, że jesteście jeszcze w tym okresie pourodzinowym i 60 dni po urodzinach, niektóre z Was jeszcze na to łapią, są tak zwanymi szczęśliwymi, dobrymi dniami do załatwiania trudnych spraw. Zaraz zobaczymy, co Was czeka, z czego będę dzisiaj czytała, tak, bo wróżyła to może nieładne słowo, potęga myśli, wróżę z potęgi myśli, czytam z potęgi myśli, oczywiście będę czytała z kart Tarota San Petersburg Russian Tarot i na koniec wyciągnę dla Was indywidualne przesłanie z kart anielskich, więc oglądajcie, innym filmik udostępniajcie. Dobra, koniec gadania. Osoby spod znaku Strzelca, Strzelce kochane, na jaką energię, na jakie wskazówki powinny się otworzyć, co będzie dla nich ważne w miesiącu lutym 2026. Bardzo ładne przesłanie. Moja przestrzeń życiowa jest doskonała. I teraz tak, co mówi Louise Hay? Wiem, że mieszkam w cudownym miejscu, znajduję tu spełnienie wszystkich moich potrzeb i pragnień, lokalizacja jest cudowna i odpowiada mi cena. No i oczywiście, żebyście się strzelce nie przestraszyły, że o Jezu, to mam zmieniać dom, mieszkanie. Może dla niektórych jest to rzeczywiście wprost, że jeżeli się zastanawiałyście, czy zmieniać mieszkanie, może niekoniecznie w lutym, ale jakieś kroki z tym robić, tam powiedziała, luty jest na to dobry, ale to słuchajcie, może też być zmiana relacji ze swoim mieszkaniem, może warto coś w nim zmienić, może jeżeli się w nim czujecie niekomfortowo i są jakieś przedmioty czy meble, które was wkurzają, może warto to, nie wiem, sprzedać, oddać z dobrą intencją, żeby innym służyły, komu się to podoba. A może po prostu wprowadzić więcej światła poprzez światło, poprzez jasne kolory. Tak czy inaczej, do przerobienia w lutym moja przestrzeń życiowa jest doskonała. Czyli temu, co jest niedoskonałe, z miłością podziękować. A gdybyście chciały nad miłością pracować, to 17 lutego jest piękny webinar. 17 luty, ważna data, nów księżyca w lutym. Teraz nie będę o tym mówiła, bo nie mam na to jak gdyby przestrzeni. Będę informowała na bieżąco. Myślę, że już w poniedziałek na moim kanale powinna być informacja, jak się zapisać. Ale póki co, drogie strzelce, tasuję kartę i pytam się, jak się potoczy życie strzelców w lutym 2026 roku, na co powinny zwrócić uwagę, co będzie dla Was ważne. Królowa buław, czyli generalnie powinniście pięknie wejść w luty, powinniście być silne i zdecydowane, zdecydowani, bo też mężczyźni oglądają, na różne rzeczy w lutym. Co dalej? Jakieś przeszkody, jakieś blokady będziecie musiały pokonywać, ale jeżeli skoncentrujecie dobrze uwagę na tym i tak jak gdyby będziecie wiedziały, czego chcecie, to jesteście w stanie te wszystkie problemy pokonać, szczególnie problemy na gruncie zawodowo-finansowym. Czyli jeżeli ktoś jest Wam winien pieniądze, warto wyciągnąć ręce po to. Jeżeli chciałbyście swoją pracę wyceniać bardziej, bardzo dobry czas. Jeżeli byście chciały poprawić swoją pozycję w sprawach zawodowych, bardzo dobry czas. I teraz wyciągam trzy karty dla strzelców. Raz, dwa, trzy na sprawy uczuciowe, teraz trzy na sprawy zawodowe i trzy na sprawy zdrowotno-kondycyjne. I już patrzę. Najpierw tak, dziewiątka pucharów na sprawy uczuciowe, umiarkowanie i szóstka denarów. Słuchajcie, bardzo dobre karty, bardzo dobre karty. Bez względu na to, czy jesteście w związku, czy nie jesteście, powinniście uczuciowo, rodzinnie czuć się dobrze. Tak jak mówię, bez względu na to, jak żyjecie, z kim żyjecie, jest karta umiarkowanie, poczucie bezpieczeństwa i harmonii, tak? Natomiast jeżeli byście chciały kogoś znaleźć, no to tutaj, bo jesteście samotne, karty pokazują, że jeżeli tylko tą energię ruszycie, to nawet może być nadmiarowość. Umiarkowanie mówi, z dwóch pucharów nektar możesz pić, czyli mogą być dwie kobiety, dwóch mężczyzn, ale również jeżeli będziecie chciały, to bardziej do tych strzelców, które są w związku, jakieś plany finansowe, inwestycyjne robić właśnie na gruncie rodzinnym lub domowym, to też jest bardzo dobra karta. Jeżeli na przykład też uporządkować jakieś sprawy majątkowe, to też bym powiedziała bardzo dobre, bardzo dobre karty. Wszystko będzie szło dobrze, o ile będziecie w tym miesiącu, bo są trzy karty prawdy, żyli w prawdzie. Idziemy dalej. W sprawach uczuciowych gwiazda, więc na pewno będziecie lubiane, ludzie będą chcieli z wami rozmawiać, poplotkować, dużo komplementów będziecie dostawały.
Ale pamiętajcie też, żeby uczciwie pracować. Znaczy ja myślę, że uczciwie pracujecie, ale żeby tylko nie było gadania, ale również robienie, działanie i to na każdej płaszczyźnie zawodowej. Czy macie własną działalność, to wtedy realizujcie pomysły, a nie tylko o nich gadajcie, bo tu jest pokazane, że wiele razy gadacie i nic z tego nie wychodzi. I również pracując u kogoś, też różne te sprawy zawodowe do końca dowoźcie, nie popuszczajcie, tylko realizujcie. I na trzy karty zawodowo-finansowe są trzy karty związane, dwie karty, przepraszam, na trzy związane z uczeniem, czyli jeżeli myślicie o jakimś kursie, o jakimś webinarze, o jakichś warsztatach zawodowych albo innych, które by miały Wam w tym pomóc, to jest to bardzo dobry czas. Niewykluczone też, że będziecie właśnie wydawały pieniądze na naukę, jak nie swoją, to na przykład z kogoś z członków rodziny. Zdrowotnie królowa buław, czyli mówi zwrócić uwagę na sprawy hormonalne lub kobiece, a u mężczyzn na męskie. Zaburzenia hormonalne jak W, można powiedzieć, wychodzą, siódemka pucharów, nie muszą być tylko związane ze sprawami kobiecymi, mogą być z innymi. Również bym zwróciła uwagę na niedobory w organizmie i niedobory w organizmie przy tym jest śmierć, która nie oznacza śmierci fizycznej, a raczej układ kostno-stawowy, czyli niedobory w układzie kostno-stawowym, czyli może być tak, za mało witaminy D3 albo wapnia, może nie wiem, słabsze zęby na przykład, albo słabsza masa mięśniowa i trzeba gdzieś tam wzmocnić. Tutaj jeszcze przy tej siódemce pucharów bym zwróciła uwagę na wodę w organizmie, czy na przykład nie jest jej za mało, albo w drugą stronę, czy na przykład nie jest jej za dużo, czy nie ma obrzęków, tak? Dobrze, teraz karty anielskie, warsztaty anielskie, bardzo ciekawe, bardzo mocne anioły, archanioły będą 28 lutego i 1 marca. Można dzwonić, żeby się dowiedzieć więcej, ale teraz karta anielska na luty dla Was, jasno słyszenie, czyli bardzo dobra karta mówiąca o tym, że jeżeli uporządkujecie swoje emocje, to żadna wróżka jest Wam niepotrzebna, bo wiele rzeczy będziecie słyszały, wiele rzeczy kanał świata będzie Wam podpowiadał. Ale przeczytam, Archanioł Zadkiel, mało znany archanioł, ja go znam, ale myślę, że nie najbardziej popularny, ale on mówi do Ciebie tak, strzelcu, zwróć uwagę na pełne miłości przewodnictwo rozbrzmiewające w Twoim umyśle lub pochodzące od innych ludzi. Czyli odpowiedzi będziesz na różne pytania, na swoje wątpliwości mogła usłyszeć, mógł usłyszeć z kanału świata. Kanał świata będzie Ci wiele rzeczy podpowiadał. Może właśnie warto otwierać swoją intuicję. Kochane strzelce, dziękuję Wam za uwagę. Cieszę się, że jesteście ze mną. Oglądajcie codziennie moje programy, bo zawsze wskazówki na następny dzień są. I oczywiście można powiedzieć, raz się bardziej sprawdzają, raz mniej, bo jest to ogólny horoskop dla wszystkich strzelców, nie indywidualny, ale coś tam dla siebie można wyciągnąć i przed czymś się uchronić, albo na coś ukierunkować. Kochane, do widzenia, do zobaczenia codziennie na moim kanale. Pa, strzelcy, pa!